W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak dolar może zachować się w niedługiej przyszłości i co to będzie oznaczało dla różnych typów walut. Oczywiście pokażemy bitcoina, dominację, przejdziemy przez parę altów i nasz metalowy rdzeń oraz parę walut. Pokażemy też oczywiście wiadomości, jak to już jest nieciekawie z obligacjami, 0%, a także rynek pracy w Polsce. Więc jak myślicie, że to Was dotyczy lub interesuje, to są dwie inne sprawy, zapraszam na odcinek! Cześć, nazywam się Maciek, to jest 321 Crypto. Zaczynamy. Wszystko, co powiem, jest tylko i wyłącznie moim zdaniem, a nie jest to porada inwestycyjna. Do takiej porady zgłoście się do jakiegoś certyfikowanego doradcy finansowego, który pewnie wykorzysta swoją wiedzę przeciwko Wam. No dobrze. Pierw zobaczmy sobie, dzisiaj zaczniemy od dolara, bo jest dużo różnych pytań na temat dolara i na temat innych tutaj właśnie rzeczy walutowych, kupować, nie kupować. Wszystko typowe pytania u mnie właśnie się pojawiają w Telegramie, jebnie czy nie jebnie. <laughs> Także takie żarciki. Zobaczcie, to jest taki typowy uśmiech dolarowy. Ok, zobaczcie. Tutaj właśnie mamy silną pozycję dolara, potem spadek poprzez różne kryzysy, a następnie niska forma dolarowa sprzyjająca braniu większej ilości długów i obrotu tym właśnie w tych ciężkich czasach, a następnie potem umacnianie się dolara w gospodarce i tutaj jesteśmy teraz. Ale co chciałem pokazać, to tą wartość. Zobaczcie. Podobnie w latach 80. spadek, kryzys w latach 90. Ok. Tutaj wiadomo, wyjście też ze wschodniej granicy, wiele krajów zaczęło wychodzić z komunizmu, cała ZSRR. No i tutaj mieliśmy dużo właśnie różnych konfliktów w Stanach, powiedzmy wewnętrznych, politycznych i słabo się to właśnie tutaj robiło, dolar był osłabiony, ale później zaczął wychodzić w chwale, gospodarka zaczęła być silna i dolar właśnie był wtedy bardzo dobry. Do krachu z powrotem w 2001 roku, tego dotcomowego, w 2002 właściwie dotcomowego, tu jeszcze był World Trade Center event, więc później był ten spadek, ale zobaczcie, co wam chcę pokazać. Patrzcie, gdzie teraz jesteśmy. Być może jesteśmy właśnie One second, one second, chciałem powiedzieć chwileczkę. O. Być może jesteśmy tutaj, zobaczcie, ten drop jest identyczny jak ten, ok? Tutaj mamy teraz parcie do góry z takim volatility, ze zmiennością. Tu było parcie do góry, też jest zmienność. Ktoś powie, no tak, ale to nie jest ten sam wykres, różni się długością, nie o to chodzi. Spójrzcie, jest pewne wzornictwo zachowane tutaj. I tutaj też widzimy, jest ten szczyt, spadek, szczyt. Jest ten szczyt, spadek, szczyt. Oczywiście gospodarka teraz przerasta tą, jaka była w 98 roku, nie wiem, pewnie ilością pieniądza z 10x albo ze 100x, więc zobaczcie, tu jest właśnie ta zmienność, więc patrzcie teraz, jak się to robi. Być może te wyjście dolarowe tutaj, które mamy, te ostatnie, jest być może tym lub tym punktem, po którym, jeżeli zacznie następować wzrost, jeżeli z tego price boxa naszego tutaj wyjdziemy górą, który został przebity do dołu, to być może mamy do czynienia z tym. Oczywiście to skala tygodniowa, więc to potrwa ze parę miesięcy, zanim zobaczymy to takie coś, ale zobaczcie, jakie piki tutaj były, jaka jest zmienność, więc jeżeli dolar znowu z powrotem pójdzie do góry, to co stanie się z złotówką? A złotówka do PLN-u zachowuje się, zobaczcie, zaczyna dolar znowu rosnąć, czyli złotówka miała swój tutaj osłabienie, później dolar osłabł, ale znalazł się znowu w tym tunelu, w którym zaczyna już wychodzić powoli. Jak mamy ten wykres 5-godzinowy, zobaczcie, wyszedł tutaj z naszego tego boksa. No i w tej chwili jestem tutaj za tym, że już po przebiciu tej czerwonej linii dolar prawdopodobnie do polskiego złotego odzyska te rzeczy. Tu mówiłem, żeby też obserwować różne formacje. Zobaczcie, jaka formacja utworzyła się tutaj po suporcie wzrostowa i mamy wybicie, więc teraz wyjście powyżej 3,97 i trzeba rozważać kupno dolara, gdy złotówka może mieć obsunięcie. No ale dobrze. Porozmawialiśmy sobie o tym, teraz porozmawiajmy sobie o naszym królu, który dzisiaj troszeczkę się obsunął. Spójrzcie, tutaj właśnie oczekiwałem na te 9100, już mógłbym to tutaj przesunąć, więc tutaj dopisałem na Telegramie właśnie, nie wiem, dlaczego mi tutaj tego, dlaczego mi tutaj nie update'uje tego, nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy, kiedy była ostatnia, nie, to jest to, nie wiem. Jeżeli, może jak przeładuję stronę, momencik, ale już pewnie za późno.
O, jeżeli wrócimy sobie tylko tutaj dolar do PLN, ja robię na dwóch różnych maszynach i mam te same konto i nie wiem, czemu jedna druga mnie odświeża. To jest właśnie dla mnie dziwne. Kiedyś tak było, a teraz już nie bardzo. Więc tutaj też to wykorzystam. I alarmy też mam rozmieszczone w dwóch różnych stronach. To jest właśnie nieciekawie. No ale dobrze. No i tutaj mamy właśnie te rozmieszczenie i wtedy, jeżeli przebijemy tę linię, to pójdzie do góry, a jeżeli przebije właśnie te 3,97, no to wtedy trzeba będzie rozważyć właśnie kupno dolara, gdyż złotówka hamuje. Gdzie ja wtedy skończyłem? Na Bitcoinie. O, zacząłem się powtarzać już. Jestem zmęczony, gubię się trochę. O, jesteśmy tutaj. No i zobaczcie, tutaj dałem wtedy, że na 9300 oczekuję, no i w tej chwili jest przełamanie do dołu. Ta bullish formacja wyłamująca się do dołu i teraz mamy już dwusetkę tutaj, zobaczcie, na górze, ale na 6-godzinówce mamy dwusetkę jeszcze na dole, więc jeszcze nas to tutaj chroni. Cała energia, jaka była tutaj, podejrzewam na szóstce i na dwunastce, na szóstce już zaczęła być exhausted, czyli wyczerpana, na dwunastce nadal spada. Jeżeli ta dwunastka jeszcze trochę ten ruch potrwa do dołu, to prawdopodobnie moment obrotowy będzie widoczny już na dniówce i ten ruch nieliniowy zacznie być włączony tutaj. Jeżeli ruch na dniówce zacznie być do dołu, to spójrzcie, jaki tutaj mieliśmy spadek. Możliwe, że zahaczymy z powrotem, no wątpię chociaż o 3000, ale do tego momentu 800 byłbym bardzo skory. No i prawdopodobnie będzie to ostatni moment kupna Bitcoina tak nisko, chyba że włączy się kapitulacja. Pamiętajcie, chyba że włączy się kapitulacja. No i wtedy, jeżeli znowu spadniemy na 3000, to ja na pewno załaduję kieszenie. Tylko pamiętajcie, nie bądźcie w altach podczas takiego spadku. Jeżeli Bitcoin pumps, alt dumps. Jeżeli Bitcoin dumps, alt dumps. Oczywiście nie wszystkie alty polecą, ale uwierzcie mi, że ciężko jest znaleźć bezpieczny port w takim przekonaniu tutaj. Więc w tej chwili oczekujemy tutaj odbicia od tej linii. Jeżeli nadal polecimy troszeczkę w dół, to musimy się spotkać z tą główną tutaj trendlinią, która jest, chyba mam gdzieś ją tu zaznaczoną. Momencik. Nie, nie mam tutaj zaznaczonej tej trendlinii. Trendlinię, która toczy się 12, dobrze, o, toczy się mniej więcej Tutaj. O. Która właśnie została nam tutaj przebita. Zależy jeszcze tylko jak jeszcze wyznaczył ją tak, to jeszcze się łapiemy, widzicie? Ale powiedzmy, że na większym touchu. No i w tej chwili trzyma tylko tutaj ta setka bodajże. I nie mamy już tutaj punktów wsparcia. Jeszcze na od biedy można tutaj te mniejsze osie tutaj coś zrobić i tutaj taki poziom wyznaczyć, ale w tej chwili właśnie poniżej tego trójkąta, który tutaj zaznaczyłem wcześniej, nie ma już za bardzo wsparcia. O. I czekamy na to, czy się odbije, czy pójdzie do dołu. Jak odbije się jeszcze poniżej tego, znaczy przejdzie poniżej, no to wtedy będą tutaj spadki. Zobaczcie, jeszcze mamy tutaj ostatni wolumen na 8800, czyli mniej więcej na tej linii tutaj, co dałem ten poziom, a później spadek 7300. Bardzo interesujące. Srebro w tej chwili powinno troszeczkę zmaleć, bo stosunek właśnie gold to ratio zaczyna tutaj być na tym poziomie, który mówiłem, troszeczkę powstrzymywać. Złoto opada, gdyż tak jak mówię, dolar zaczyna rosnąć. Okay, więc teraz w tej chwili mamy już zależność złota tutaj od siły dolara. Dolar wtedy słabł, to złoto szło do góry, więc musimy się tutaj powstrzymać i zobaczyć, jak ta ekonomia tutaj ruszająca nam pokaże. Na razie nie ma za bardzo co tutaj robić. Mieliśmy tutaj, zobaczcie, taki double top i może będziemy trzymać konsolidację. Jeżeli będziemy trzymać tu konsolidację, to znaczy, że inwestorzy nadal nie ufają rynkom i jest wszystko właśnie w złocie, ale wzrastająca gotówka powoduje to, że wiele różnych funduszy inwestycyjnych będzie jakby sortowało swoje portfele. Tymczasowo, hedgingowe właściwie, nie inwestycyjne. Srebro po tej tutaj takiej długiej, długiej szarży mamy właśnie odbicie i w tej chwili tutaj mamy opór na poziomie właśnie 17,8. No i jeszcze nic nie mogę powiedzieć, jeszcze nie przebiliśmy tej trend linii, jeszcze mam tutaj taką konsolidację. Energia jest bardzo duża na dniówce, na tygodniówce jest wystarczająca na ruch, więc no, tutaj na tej mniejszej osi już widać, że coś się zmienia, lecz jeszcze spokojnie, jest tutaj dużo oporu, zobaczcie, tu jest taki, można wyznaczyć in your face, taki tutaj opór, więc dopóki nie przebijemy powiedzmy progu, na początku progu 17,4, 17,2,8 i końcowego progu powiedzmy tutaj mniej więcej na poziomie 16,9, to jeszcze będzie wszystko w porządku. Energia jest bardzo duża i sentyment inwestowania w metale jest też bardzo duży.
Podobnie tutaj też mamy spadki. Te wszystkie spadki na metalach, zobaczcie, palla tak samo, tutaj opada, ale palla się trzyma jeszcze bardzo dobrze. Są dlatego, że dolar rośnie, więc musimy poczekać, zobaczyć, co z tym dolarem. Jeżeli dolar zacznie rosnąć, to te metale zaczną automatycznie spadać, więc na razie inwestowanie na longi podczas właśnie wzrostu siły właśnie dolara nie za bardzo. No i SP500, to jest właśnie dla mnie zagadką. SP500 zaczęło spadać, podczas gdy dolar zaczął rosnąć, czyli coś jest tutaj nie tak. Zobaczcie, na dniówce zaczęło być opadanie. Czyli wróćmy do tego mojego wykresu tutaj megafonowego, jak ktoś nazwał, Broadening Wedge się nazywa. I mamy, momencik, mamy i mamy tutaj rosnącą tą zmienność. Spójrzcie. O, zobaczcie, ta zmienność zaczyna rosnąć i teraz być może zaczyna spadać. Jeżeli zacznie spadać tutaj, to mamy falstart w ekonomii. No ale zobaczymy, jeszcze jesteśmy powyżej dwusetki, spokojnie, nie ma co panikować, może jest tylko pullback, taki po prostu, wiadomo, tak, tak i pójdziemy do góry. Także jeszcze tutaj wstrzymam się z komentarzami apokalipsy i innych rzeczy. No jeśli chodzi o kryptowaluty, to mamy nasz tutaj ten watch list, który oglądamy. Jak wiadomo, wczoraj i dzisiaj też w sumie w Kyber Network był po prostu oblegany. Dzisiaj rano jak wstałem, to spojrzałem tylko w telefon i patrzę, tutaj gdzieś byliśmy, mówię, o kurna, czas wejść i ciach. Szybkie wejście, rano zanim jeszcze z łóżka się zdarłem i 13%. To jest właśnie to, co jest w krypto dobre, jak już się umie troszeczkę wyznaczać. Dużo podziękowań, bardzo dużo podziękowań dostałem właśnie za ten Kyber. Część ludzi kupiła po włamaniu tego boksa, największe ludzi władowało się tutaj na 9000 i zgarnęło ten największy cząk tego, ten gryz tego całego hamburgera na 38%. Część wyszła tutaj na 11,5 tysiąca, część tutaj na 12,4, bo miałem zapytania, kiedy wychodzić. I w tej chwili obserwuję tutaj właśnie tą krzywą i te wybicie. Te wybicie może kolejną być funkcją tutaj dania nam. Zobaczcie, ile energii jest. I na dniówce już niestety jesteśmy wypłukani, dlatego myślę, że może być jeszcze malutkie wybicie, a potem będzie pullback gdzieś do 9000 lub coś takiego. Zobaczymy. Tutaj właśnie jak wrócilibyśmy tutaj dwusetki, to było bardzo to dobre. Energia by się nam się zregenerowała bardzo szybko. Zobaczcie, ile mamy tego dniówce tej energii. On jeszcze nie skończył. Kyber jeszcze nie skończył. Myślę, że Kyber osiągnie około 40 tysięcy. Bez tego w ostatnich paru dniach, tak jak Zilliqa. Więc tu jest jeszcze taka dobra, dobra mikro waluta, jak to mój kolega mówi, Gang Satoshi. Zobaczcie, tutaj, ja wyłączę na chwilę ten view. Tutaj to jest Multivac na KuCoin. Multivac będzie miał swój mainnet też około 30, więc też zaczyna robić, około 40 parę satów kosztuje. I w tej chwili jest w tym trójkącie, to jest, zobaczcie, o tutaj w tym trójkącie, który To jest właściwie już trójkąt, który jest równy tutaj, zobaczcie, ta podstawa. I w tej chwili czekam, aż jeszcze troszeczkę nam się tu odbije, chociaż tutaj mamy ten support, ale zobaczcie, co nadchodzi. Nadchodzi tutaj. No, nie wiem, czasami Trading View właśnie. O, zobaczcie. No nie wiem, co tu się dzieje z tym. W ogóle tak jakby nie odświeżało, nie wiem. O. No nic. Chciałem tylko wam pokazać, że nadchodzi tutaj ta dwusetka i zazwyczaj wszystkie nasze tutaj setupy, jak mieliśmy ten bottoming i jak zaczynały startować, przekroczyć tą dwusetkę, to głupiały. Więc ja na przykład wziąłem część mojego bitcoina, przelałem na KuCoin i w tej chwili czekam, aż będzie wyłamanie tego właśnie trójkąta. To już było, ale wiedziałem, że bitcoin spada, to nie za bardzo się tu ładowałem. Chciałbym, żeby jeszcze spadło do 40, wtedy bym to kupił. I tu nadchodzi Golden Cross, widzicie, mam zaznaczone, ale nie mogę wam pokazać, nie wiem, czemu to Trading View mi tego nie daje. I to spowoduje właśnie te odbicie do góry, tego kupno breakoutu. Myślałem, że będzie wcześniej, ale prawdopodobnie będzie gdzieś w tym miejscu. O, coś takiego tutaj. I target do tego to jest 72, teraz pewnie się zmniejszy troszeczkę na 60, ale jest bardzo dużo energii na dniówce. Zobaczcie. Oraz na, to jest tygodniówka, to jest dniówka. Więc jest bardzo, bardzo dużo. Co tam jeszcze dalej mamy tutaj? No wiele jest rzeczy, cały czas daję różne, o, jeszcze jest CELER. O, proszę bardzo, CELER jest w bardzo dobrej formacji. Nie wiem, co tu się dzieje. CELER jest w bardzo dobrej formacji. O. Ma taki cup i taki, powiedzmy, tutaj handle. Ale co mnie najbardziej tu interesuje, to tutaj pociągnięcie tej linii, która równiutko przechodzi, zobaczcie, pięknie. Widzicie? Pięknie nachodzi tutaj na wszystko. I teraz mamy taki cup i jest tutaj fundowany jeszcze nam jeden taki handle. Zobaczcie, tutaj taki mały. I prawdopodobnie wybicie tego będzie świadczyło o właśnie wyjściu tego właśnie sellera w górę. Przypominam, że CELER jest za 33 tutaj saty i jego energia oraz wszystkie parametry, spójrzcie, O, teraz ładnie już to wszystko zaczęło. Jest bardzo wysoka, trend wzrostowy. Na tygodniówce zaraz sufit pęknie. Wszystko startuje tutaj na dniówce. RSI ochłonęło troszeczkę, więc stworzy nam się taki rounding bottom tutaj, identyczny. Mamy pierwszy cup, drugi cup i trzeci będzie też tutaj tworzony, ten mały. No i wtedy będzie breakout. Ja osobiście stawiam na właśnie Celera w tej chwili. Drep też jest dobrze wyglądającą, tylko że Drep ma mało energii na tygodniówce, więc tak nie wiem, jak to tutaj interpretować. Tak by ten ruch został troszeczkę wykorzystany, może się odrobi, ale Singularity Network, AGI też jest dobrze wyglądająca, też ma sporo energii i też ma dobry układ tych cup handlów tutaj takich, zobaczcie. Jeden, drugi i tu trzeci się formuje i tak samo możemy pociągnąć tę linię i też będziemy mieć takie wyjście. Podobnie jak miał właśnie Kyber Network. Dobra, skończmy już z tymi właśnie monetami. Chciałbym wszystko pokazać. Zobaczcie, Retail Unicast, Retail Traffic zaczyna powracać. To był spadek, to jest ruch uliczny, właśnie mierzony w takim retailowym, nie przemysłowy ruch, tylko normalne po prostu pojazdy poruszające się po ulicy. Tylko tutaj właśnie jest takie zastanawiam się ten właśnie fakt, dlaczego spadł ostatnio. To jest start i spadł. To nie jest kwiecień tutaj, tylko spadł. Gdzie tu jest maj, tu jest kwiecień, a tu był spadek. I teraz możemy mieć do czynienia z takim powrotem do pracy, ale może pojawić się kryzys tutaj od strony należności, jakie trzeba zapłacić. Pamiętajcie, że wszystko było zamrożone, wiele ludzi skorzystało z tych zamrożonych rat, ale to jest tylko zamrożone, przesunięte, ale potem trzeba będzie to spłacić. Podatków też nie odraczają w wielu państwach, więc to będzie bardzo ciekawe. Tutaj jest ten smile właśnie miałem dolarowy, właśnie to był w 2016. Tylko nie wiem właśnie, jaką opcję tutaj oni dobrali w tym wykresie, bo jak widzieliście, my mieliśmy inną, ale ten smile był podobnie tutaj zrobiony, więc ten tutaj wzwyż był też podobnie zrobiony. No i jak przejdziemy sobie do wiadomości, Fear and Greed mamy 52, czyli nadal jesteśmy chciwi. Tu mamy tą kumulację podobną do tej i może jeszcze będziemy mieć ten pik, który dociągnąłby nas mniej więcej do połowy miesiąca, a nawet może i dalej do tych promocji naszych super monet. Na Crypto Difer możemy przeczytać tutaj właśnie Liquidity Gainers, czyli te, które zyskały najwięcej po prostu na płynności na różnych giełdach. I tutaj są giełdy właśnie Binance 3 razy, KuCoin chyba nie ma, to jest chyba, już nie pamiętam, BitMEX to jest chyba, tu Huobi, a tutaj wszystkie one zostały, to było Algo, czyli Algo na przykład dostało bardzo dużo płynności i w tej chwili Algo pojawiło się też na Binance, Algo pojawiło się na Binance w dźwigni, że można tradować dźwignię. Co ja tutaj wpisuję? Co ja tu piszę?
Algo BTC, bo dziś dostałem właśnie e-mail. Zobaczcie, piękny setup na dniówce i piękny setup rośnie na tygodniówce. Jak sobie obsuniemy to, to spójrzmy. Mamy dużo bottomingów i ten już jest wyższy od tego i od tego, więc może być tutaj ten zakręcenie. Wyjście z tego właśnie tutaj, właśnie widzicie na laptopie dzisiaj ładne takie setupy porobiłem, a tu wyszła kupa. Więc zrobimy to jeszcze tutaj wyżej. Zobaczcie, tak samo możemy pociągnąć tą kreskę i te przecięcie, widzicie, bardzo podobny wykres? Widzicie? I te przecięcie tutaj tworzy nam znowu ten cup and handle i kolejny handelek to nam się tworzy, więc ten Algorand też może być wystrzałem w górę do poziomu, jeżeli zmierzymy sobie, nie wiem, tą odległość największą, to może to być coś około 5000, 5600. Oczywiście poziomy trzeba powyznaczać też, żeby to było. Ja to potem dam na Telegram, to będzie tam ten setup. Lokaty 0%. Pamiętacie, jak mówiłem dokładnie parę miesięcy temu, chyba w lutym, że będą lokaty 0% i ludzie będą nadal kupowali te lokaty. A dlaczego będą kupowali te lokaty? Gdyż państwo będzie gwarantowało, że jak kupicie tą lokatę za 0%, to państwo odda wam 0%, ale nie stracicie tych pieniędzy. Niestety ludzie nie wiedzą, co to jest inflacja i po prostu no, ładują się w te rzeczy, nie mają pojęcia za bardzo, więc ja tak pokrótce wyznaczę, co to znaczy inflacja pieniądza. Tak najbardziej, najszybciej jak mogę. Zobaczcie sobie. Mamy tutaj nasz, powiedzmy, naszą szklankę, ok? I ta szklanka wypełniona jest, powiedzmy, jakimś, nie wiem, jakimś sokiem, ok? Tutaj mamy poziom soku, dobra? Sok jak zwykle jest, powiedzmy, czerwony. Oj, sok jest czerwony, więc mamy poziom soku. I to jest nasza szklanka, ale te dodrukowywanie pieniędzy i to wszystko powoduje, że mamy w sumie do czynienia już nie ze szklanką, a wanną. I ten sok w tej wannie też musi tam trafić, bo tyle mamy tylko, siła nabywcza tego pieniądza jest właśnie taka. No i musimy do tej wanny wypełnić więcej coraz wody. Więc tego soku będzie coraz mniej, prawda? Bo ilość soku, tej siły nabywczej tego pieniądza się nie zwiększa. Więc ten sok będzie przypominał już takie, powiedzmy, rozbarwienie tutaj. Powiedzmy, że on będzie mniej więcej, o, tak wyglądał.
O, widzicie? I to jest inflacja, nasze pieniądze tracą na wartości, więc zyskamy tyle samo tego soku z powrotem, ok? Ale już tak rozrzedzony będzie ten sok, że w ogóle nie będzie go czuć już tych malinek czy tam truskawek. Więc tak można porównać właśnie inflację. No i co, ludzie będą kupować takie rzeczy, ale co chcę tu powiedzieć, to jest ukryty tekst w tym, że ludzie będą ładować się na giełdę. Coraz więcej, na przykład Robinhood w Stanach zanotował 2,5 miliona nowych kont chyba w jednym miesiącu, co jest po prostu do góry. Jakiegoś swojego czasu było tam, że chyba XTB miał największy przyrost w Polsce nowych kont, że wszystko spadało, a XTB rosło w górę, więc no widzicie sami, ludzie będą musieli to robić. Dlatego jeżeli wchodzicie w to, szybki start w zakładce wideo, to jest seria krótkich filmików instruktażowych, jak w ogóle czytać giełdę, na co zwracać uwagę, bardzo szybko i bardzo szybko możecie się nauczyć tych podstaw, żeby nie ładować się tak jak wszyscy w ulicy. Jeżeli zobaczymy jakąś tutaj świecę zieloną biegnącą do góry, to każdy tutaj się ładuje. I nie mówcie mi, że się wy nie załadujecie, bo jeżeli kupiliście mieszkanie w 2018-2019 roku, to na tej bańce tak samo się załadowaliście, a nasz wirus nie miał tu nic do gadania. No i dlatego to jest typowe właśnie taka wiadomość, że ludzie się ładują. Na rynku pracy umiarkowany optymizm. Ok? Jednak tutaj możemy przeczytać, że mamy tutaj umiarkowany entuzjazm. No i troszeczkę tak ja to inaczej rozumuję. No i właśnie teraz o to chodzi, że jest coraz mniej ofert, że praca spadła. Spójrzcie. W marcu na początku epidemii liczba ogłoszeń o pracę w portalu spadła 23%. Rok do roku, okay? Czyli w porównaniu z tym rokiem, to w marcu. W kwietniu 52%, no bo w kwietniu nic nie działało. A w maju była niższa o 25%, o 20% w 2019 roku. Czyli już zaczęła maleć od początku roku zainteresowania pracą i oferty pracy, ale czy o tym przeczytaliście jeszcze w styczniu? Jak ja miałem tylko 100 chyba subskrybentów, to reszta dawała komentarze, że co ja gadam, pomyleńcu, ten. Ale to wszystko już jest tutaj. Jeżeli umiecie czytać dane, czyli show me the chart and I'm gonna tell you the news, to nikt was nie zrobi wałka. No i proszę bardzo, wolne miejsca pracy. Ciach. Spadają, czyli ludzie, 4 na 10 ludzi obawia się utraty pracy. I tak jak mówiłem, w tej chwili zaczyna się już rynek pracodawców, skończą się różne gadżety, skończą się super, kurde, AMG, samochodziki, ok? To akurat czołg, powiedzmy, to powiedzmy tutaj jakiś taki. Skończą się, nie wiem, wycieczki właśnie w Bali, ok? I skończą się Domy. A to jest właśnie problem, bo to napędza wiele innych biznesów, prawda? I wtedy wszyscy ucierpią. I tak jak już mówiłem to wiele razy, jeszcze powiem na ostatnią już tutaj sekundę. Spójrzcie. Wszelkie dobra, jakie zostały utworzone przez ostatnie 10 lat w Polsce, napompowały tę bańkę. W środku tej bańki istniały firmy drugiego tutaj zakresu, ok? I firmy tak zwane Core 1. Te firmy były od początku złych czasów. Jednak prosperowały bardzo dobrze i utworzyły serię różnych innych biznesów zaopatrzeniowych dla nich i nowych ponownie. Te firmy rozpętały to i mnóstwo innych firm też było. Jeżeli ktoś zarabia krocie instalując tylko żarówkę w jakimś tam, nie wiem, budynku, to zobaczcie sobie, do jakiej parodii to dochodzi, prawda? I właśnie te biznesy, pomagier pomagiera, stracą pierwsze, ale one, te biznesy, spłacają kredyty tych biznesów, ok? A te biznesy spłacają kredyty tych biznesów. I te bańki, ta pęknie, ta się skurczy do takiego tutaj poziomu, łącznie z tą troszeczkę się skurczającą, ale miejsc pracy ludzie będą potrzebować. Więc będzie mniej kasy, mniej wszystkiego. No i wracamy z powrotem do tej pętli, że nie będą ludzie kupować tych dóbr super takich, ani remontować, bo nie będzie pieniędzy za bardzo, przynajmniej w takim po prostu etapie, a będą na przykład kupować jedzenie i inne dobra, więc część dóbr będzie inflacyjnych, a część będzie deflacyjnych, że ich wartość będzie po prostu rosła, ceny będą rosły. I na tym etapie zakończymy to, więc zostawcie lajka, dołączajcie na Telegram, oczywiście oglądajcie różne wideo z, nie powiadomień, tylko w zakładce wideo, szybki start i widzimy się pewnie jutro, więc na razie. Cyk i cyk.